Rozwiążemy zadanie trzynaste z arkusza maturalnego z matury z czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W kartezjańskim układzie współrzędnych x y wykres funkcji kwadratowej f przechodzi przez punkt dwa, piętnaście. Osią symetrii tego wykresu jest prosta o równaniu x równa się minus jeden. Jednym z miejsc zerowych funkcji f jest liczba jeden. Zapisz wzór funkcji w postaci kanonicznej, zapisz obliczenia. Zatem jeżeli my chcemy zapisać wzór funkcji w postaci kanonicznej, a jest to taka postać, x odjąć p do kwadratu plus q, i w tym wzorze p i q to są współrzędne wierzchołka paraboli, która jest wykresem tej naszej funkcji. No i teraz popatrzmy, co tutaj mamy podane w zadaniu. No, wiadomo, że wykresem będzie parabola. Parabola może być skierowana w tą stronę albo w tą stronę. No i teraz mamy podane, że prosta o równaniu x równa się minus jeden jest, jest osią symetrii. Jest osią symetrii. Czyli albo tutaj, albo tutaj x równa się minus jeden. Nie mamy znacze-, nie ma znaczenia w tym momencie, jak ta oś symetrii, jaka będzie parabola, tak? Czy skierowana ramionami w górę, czy w dół. No oś symetrii i dla jednej, i dla drugiej paraboli jest taka sama. I co nam daje ta oś symetrii? No daje nam to, że wiemy, że ta oś symetrii przebiega przez wierzchołek, czy tutaj, czy tutaj. Czyli mamy pierwszą współrzędną wierzchołka. Nasze P jest równe minus jeden. Nie wiemy, ile wynosi Q. No i tu w takiej sytuacji, jeżeli nie wiemy, w którą stronę jest skierowana parabola, no to się nie dowiemy, ile wynosi Q. Wiemy, że parabola przechodzi przez punkt o współrzędnych dwa, piętnaście. No ale ten punkt mogłabym dorysować tutaj i powiedzieć, że to jest dwa, piętnaście. Mogłabym dorysować tutaj i też jest dwa, piętnaście, a wierzchołek jest wyżej. Więc tu nie jesteśmy w stanie tak określić. Ale mamy jeszcze kolejną daną w treści zadania i tą kolejną daną jest to, że jednym z miejsc zerowych jest liczba jeden. Miejsce zerowe funkcji kwadratowej, czyli x jeden równa się jeden.
I ja narysuję tutaj o taką przypuszczalną oś x-ów i wtedy, jeżeli tutaj mam miejsce zerowe, moje x jeden, to znaczy, że symetrycznie z drugiej strony będę mieć x dwa. Niezależnie od tego, jak to tam rysować, tutaj jeżeli bym wyrysowała oś x-ów i tutaj mam x jeden, no to z tej strony jest x dwa. I teraz ile wynosi moje x dwa? Albo mogę policzyć sobie, że oś symetrii to jest środek odcinka pomiędzy x jeden i x dwa, albo mogę po kratkach na osi sobie wyrysować i to policzyć tak w wersji na piechotę. No to może ja tak policzę wersją na piechotę. Rysuję oś. Tutaj mam zero. Tu jest na jedynce moje x jeden. Na minus jedynce jest oś symetrii. To znaczy, że w tym miejscu będzie moje x dwa. W tym miejscu, czyli minus jeden, minus dwa i minus trzy. Tutaj minus jeden, minus dwa i minus trzy. Czyli dwie jednostki od osi mamy x jeden i dwie jednostki od osi mamy x dwa. No i co nam daje to x jeden, x dwa? No daje nam to, że możemy zapisać wzór funkcji naszej kwadratowej w postaci iloczynowej. X odjąć x jeden, x odjąć x dwa. Postać iloczynowa funkcji kwadratowej, czyli f od x równa się odjąć moją jedynkę i odjąć minus trójkę, czyli tak naprawdę dodać trójkę. F od x to nic innego jak y. I w treści zadania mamy podany punkt P o współrzędnych dwa, piętnaście. Współrzędne mojego punktu dwa, piętnaście mogę podstawić do wzoru funkcji tego w postaci iloczynowej. Tutaj zaznaczę, że to ma być dwa, piętnaście, czyli y to piętnaście. piętnaście, zaś x to dwa. dwa dodać trzy. I widzimy, że mamy tylko jedną niewiadomą, tylko a do wyliczenia. Zatem będzie piętnaście, najpierw w nawiasie dwa odjąć jeden to jeden, dwa dodać trzy to pięć, czyli inaczej piętnaście to jest pięć a. No i jeżeli podzielę przez pięć, to znaczy, że moje a jest piętnaście na pięć, trzy. To moje a jest równe trzy.
No to powracam do wzoru funkcji w postaci kanonicznej. Wzór funkcji w postaci kanonicznej tutaj był zapisany, a może to jakimś innym kolorkiem, tu w tym miejscu. Wzór funkcji w postaci kanonicznej i też zamiast f od x zaznaczę, że to jest y. Y równa się, jeszcze raz podglądam, najpierw a. A wyliczyłam, że to jest trzy, w nawiasie x odjąć p i też już tutaj wyznaczyliśmy, że p to minus jeden, czyli dodać jeden do kwadratu i dodać q, czyli ta druga współrzędna wierzchołka. No i powtórnie podstawiam mój punkt P. Y to piętnaście, x dwa, dodać jeden i dodać q. piętnaście równa się trzy. dwa dodać jeden to trzy do kwadratu. Pamiętamy teraz o kolejności działań. trzy razy trzy do kwadratu, czyli dziewięć. Ja tutaj rozpisałam. piętnaście jest równe trzy razy dziewięć to dwadzieścia siedem plus q. No i teraz jeżeli przeniosę na jedną stronę, to będę mieć piętnaście odjąć dwadzieścia siedem, czyli minus dwanaście. To jest moje q. Minus dwanaście to jest q. Czyli jeżeli wrócę do rysunków, tych na początku, to znaczy, że w tym punkcie ten punkt od osi x-ów jest obniżony aż o minus dwanaście jednostek. Q równa się minus dwanaście, czyli taka bardzo wąska, długa parabola. No i pozostaje, nie pozostaje nic innego, jak napisać odpowiedź do tego zadania, czyli zapisać wzór w postaci kanonicznej. F od x równa się trzy, x plus jeden do kwadratu odjąć dwanaście. I to jest moja odpowiedź do zadania.